Hej, witam wszystkich z tej strony Razimii i zapraszam na kolejny odcinek mojej serii Zagrajmy w dodatek do gry Elden Ring Shadow of the Erdtree. W ostatnim odcinku pokonaliśmy tego władcę oszałego płomienia, tego bossa i ogólnie właśnie tutaj w tej włościach Midry żeśmy sobie chodzili. Teraz postanowiłem, że pójdziemy bardziej w tą stronę i może dostaniemy tą mapkę. Wiem, że tutaj jeszcze w tej okolicy był taki wielki pniak, wielkie drzewo, do którego się jeszcze nie udaliśmy, ale tam może sobie pójdziemy potem. I właśnie chyba powinniśmy się kierować, o ile się nie mylę, tą drogą. Tam wtedy szliśmy w dół i teraz byśmy szli tędy, tak? No niby tak, także chodźmy. Dalej na konia nie mogę skoczyć. Spróbujemy też tego nowego miecza użyć. Tak średnio mi się podoba, ale zobaczymy. Może będzie fajny, może to tylko pozory takie. Dobra, tutaj możemy też iść, możemy też iść tędy. To mi się wydaje, że się droga zaraz skończy, to może chodźmy tędy wpierw. Są oczywiście też szczury. No i teraz pytanie, jak ten miecz działa na te szczurki? Spoko. Taki... Ała. Taki nawet w miarę... Kurczę, nie za szybki właśnie. Dobra, i tu byśmy przeszli tam, to tam nie idziemy. Tam już mniej więcej tą drogę znam, to chcę iść tędy. Ciekawe, ciekawe jak to się będzie na bossach sprawowała ta broń. Bo na razie nie ma co się przyczepić. Jak ona dwuręcznie walczy. Takie coś. Dobra, to można się w dwóch rękach ją nośmy. O nie, już jest ten. No nie gadaj, że już mnie zauważyłeś. Jaki on jest irytujący ten przeciwnik. Nie, tam jest już drugi. Cholera. Czekaj! Zaraz nas wypali i będzie tyle z tego. Dobra, żyję. Jeszcze. Zostaw mnie. Nie, chyba koniec. <laughs> Dobra, pójdziemy drugą stroną. Nie chcę iść tędy. Jejku, co to ma być? Co to są za przeciwnicy? Jak ja mam z nimi niby walczyć? A jest posąg Mariki, dobrze, czy nie muszę tej drogi przechodzić, tak? Masakra z nimi. A gdzie ja teraz jestem? Gdzie to mnie wywaliło?
A, zobaczcie, z drugiej strony całkowicie. Dobra, to chyba lepiej nawet. Nie będę musiał tej drogi już przechodzić. Tutaj co piszę? Ciszy czekaj na swoją okazję. Ukryj się, nie wydawaj żadnych dźwięków. Na pewno dobrze? No chyba dobrze idę. Mi się wydaje, że droga nas chyba dobrze prowadzi. Nic, zaraz się dowiemy. Nie, no wydaje się, że dobrze idziemy. O, zdecydowanie. Coś tu jest, czego wcześniej nie widziałem. Ała, czy ta broń naprawdę tym szczurom aż tak mało robi? No średnio by jakby mnie szczury zabiły trochę. Dobra. O, na razie tak średnio bym powiedział ta brońka, ale może się z czasem przekonam bardziej. Dobra, już widzę, że będzie mapka. Także mam nadzieję, że troszeczkę nam tutaj rozjaśni się w takim razie to miejsce, że będziemy już wiedzieć, dokąd iść bardziej. Tak to troszeczkę na ślepo podążamy. To mnie ciekawi, co tutaj tak... No, wygląda, jakby mogła być iluzoryczna ściana, ale jednak nie ma jej. Oszalałe kozy. No i jest mapka. No i dobra, jak to wygląda? Dobra, czyli tutaj musimy jeszcze potem podejść. Tak mi się wydaje, że to było tu, albo ewentualnie tutaj gdzieś, ale wydaje mi się, że to tutaj. Tu się musimy jeszcze dostać. Ale dobra, na razie chodźmy tutaj. No jak to jeszcze wygląda? No nie jest to za duży już fragment. Może wpierw do tego zamku pójdźmy. Opuszczony kościół. No spoko. Odłamek ostrodrzewa też się przyda. Butelka perfum oszalałego płomienia. Spoko, perfumiarze na pewno się ucieszą. Dobra, to wygląda podejrzanie, ale czy coś tu będzie? Nie, chyba to był po prostu ten odłamek ostrodrzewa. No dobra. No i co to tyle? By tutaj było tylko? No chyba tak. Na wszelki wypadek go ciachnąłem. Okej, to idą te drzewce. A przetestujmy tą broń na nich. Jak to działa? Aha, dobra, to nie pykło. Jeszcze raz. To w ogóle jest mocne.
A, tak sobie. Ale nawet nie jest złe. Ciekawie wyglądało. Co to jakaś iluzoryczna ściana, że tyle wiadomości? No raczej nie. Lubią ludzie trollować z tymi wiadomościami o ukrytych ścianach. Tutaj gdzieś podejdziemy. Nope. Dobra, tutaj jeszcze się wejdzie? No wejdzie się, tylko to tak zamglone, że mało co widać. Co tu pisze? No nic ciekawego. Dobra, przenieśmy się tutaj, jeszcze pójdziemy z drugiej strony. Tam na to. I będziemy się kierować do tej wielkiej... No, do tego wielkiego opuszczonego drzewa. No, jeśli można w ogóle drzewa nazwać opuszczonym oczywiście. Chodźmy w tę stronę. Co mnie tutaj? A, ta koza na mnie spojrzała, tak? Już efekt nałożyła. Ktoś zginął? A to ciekawe. A, szczurek. Nawet go nie zauważyłem, powiem wam szczerze. Dobra, padł. Chodźmy tędy. O matko, jakie to jest słabe na nich. Dobra. No dobra, jakoś pykło. No śmieszna ta broń. Ale na pewno nie będzie moją ulubioną. Jest w miarę szybka i to jest na pewno jej plus, no i też mało wytrzymałości zużywa. Ale nie jestem do końca chyba zwolennikiem. Jednak taka broń do pchnięć to nie mój styl kompletnie. No to możemy sobie wejść jeszcze do góry. No i chyba tak trzeba będzie zrobić. A kolejne szczurki. A bez namierzania to ciężko wchodzi. No, dobra, pięknie. Dobra, tutaj jak wygląda? Tutaj byśmy poszli w tę stronę. To chodźmy wpierw jeszcze tutaj, zobaczmy, ale wydaje mi się, że tutaj już byłem. Ale na wszelki wypadek wolę sprawdzić, żeby nie było, że coś pominęliśmy. I wydaje mi się, że to w ogóle jeszcze tak powiem, że to będzie ostatni odcinek na, że tak powiem, takiej formie YouTube'owej, bo wydaje mi się, że dalej to już będzie wielki finał tej gry. A wy. Dobra, nie ma szans, że ja ich chyba tą bronią pokonam. To zaraz dokończę, co wam chciałem powiedzieć. A wielki... Dobra, pokonamy ich.
Mi się zachciało testować broni. Dobra. Dobra, okej, to ładnie weszło akurat. Mamy go. No, że właśnie będzie wielki finał już potem Elden Ringa, już w tamtej lokacji i myślę, że tam sobie zrobię po prostu właśnie live'a. Jeszcze nic nie ogarnąłem niestety, ale to myślę, że dam wam info i po prostu zrobimy sobie w formie live'a. Pokonamy głównego bossa, to będzie już taki ostatni odcinek, bo tu już chyba nic więcej nie będzie do roboty. Tylko te ostatnie rzeczy nam pozostawały. No i zobaczymy, ile razy zginę, no i jak to wszystko wygląda. No oczywiście, tak jak już powtarzałem wiele razy, na pewno będę to zapisywał i na YouTube'a potem wyślę to, także na spokojnie wszyscy to zobaczą. Ale tak myślę, że już, że tak będzie, no bo tu już zobaczcie, no niedużo nam rzeczy zostało, no jedno miejsce tak naprawdę mi zostało, taka niewiadoma, w której chciałem jeszcze iść, jeszcze możemy z NPC-ami oczywiście porozmawiać. To będzie takie bardziej przygotowanie już do tego właśnie finału. Czuję, że finałowego bossa nie będę walczył tym mieczem raczej. Nie podoba mi się aż tak. Ale dobra, gdzie ja teraz miałem iść? No było takie wielkie, pamiętam tutaj drzewo. Trzeba by je znaleźć. Ogólnie mam wrażenie, że i tak bezpiecznie chodzić właśnie jakoś tutaj górą, bo na górze nie ma tych cholerników. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Zastanawiam się, czy nie szybciej by było, bo to było gdzieś tutaj w ogóle. Dobra, nie, to wiecie co? Zastanawiam się, czy nie stąd będzie lepiej. Z właśnie biblioteki Midry, bo tam pamiętam, że to było niedaleko i tak to nie będziemy tak chodzić, bo tam mi się wydaje, że już naprawdę nic nie ma. No chyba, że coś było, ale mam nadzieję, że nic nie A nie, tu się przeniosłem. Sala rezydencji może to była? O, dobra, dokładnie. O, ta walka z tym bossem była naprawdę ciekawa, w którym walczyliśmy z tym władcą oszalałego płomienia. Zresztą my też możemy zostać władcą oszalałego płomienia z jednym zakończeniem, więc taki ciekawy motyw bardzo. Dobra, trzeba się wspiąć do góry. Nie ma innej opcji. Pytanie, którędy? Tędy wejdziemy? Chyba tak. Oczywiście zapalę sobie jeszcze latarkę. Że pędzimy. Dobra, i gdzie ja to drzewo widziałem? No gdzieś tutaj było, prawda? To jest też troszeczkę jaśniej, nie ma tej mgły całej.
Tutaj nie. A tam. Może podejdziemy tam. Pamiętam, że było też kupę drzewców. I chyba to rzeczywiście było gdzieś tutaj. O, zobaczcie, jest przed nami prosto. Dobra. To tam koniecznie wejdziemy. Pytanie teraz jak? Czy po tym wielkim pnączu się uda? Raczej nie. Może z tą stronę jakoś pójdziemy. No bo na pewno tam coś jest, przynajmniej tak się wydaje, no bo wielkie, wielkie, wielkie to drzewo. No tak, tylko tutaj jak już spadnę, to już tam nic dalej nie ma. Chyba że... No dobra, spróbujmy. Jakoś to obejść. No tak, tylko ja się tu chyba zabiję, nie? No oczywiście, że się zabiję. A, nie, żyję, patrzcie, ale jazda. To mnie trochę zdziwiło, jaka mgła tu jest. Co tu się dzieje? Dobra, tu nas nie było chyba. Okej, skąd on się wziął w ogóle? Ja go wcześniej nie widziałem nawet. O matko, tak na ślepo będziemy uciekać? Niezła jazda. Kompletnie nic nie widzę. O, dobra, jest wyjście chyba. Dobra, dobra, uciekamy z tej ciemnicy. O, nie dogonisz mnie, zostaw mnie już najlepiej. Dobra, uciekaj, uciekaj. Koniec tej gonitwy. Ale się wystraszyłem, nie wiedziałem naprawdę, o co chodzi. Gdzie my w ogóle jesteśmy teraz? Jeszcze? Nas goni, no weź już spadaj, chłopie. Daj mi spokój. No chyba żartujesz sobie, że mnie szaleństwo teraz jeszcze dopadło. Ej, ej, ej. Masakra. Aha, tam kolejny, dobra, bo to jest ognisko. Czyli tu jakoś wróciłem. Dobra, siadaj przy nim. Powinien nam odpuścić. Uff, błogosławieństwo ostrodrzewa weźmy. Dobra, jak się tu mam na górę dostać niby? Tam jest przejście, dobra, widzę je. To musimy przejść tutaj górą. Musimy się dostać na górę. Dobra. That's the plan. Chyba tędy wejdziemy. Taką nadzieję. Po tych kamyczkach się wespniemy. O, na spokojnie.
Okej, no chyba jesteśmy całkiem dobrze ustawieni, prawda, czy nie? Ech, no nieprawda, tędy nie przejdziemy, ale lipa. Dobra, czyli muszę, rozumiem, wrócić tu i tam jakoś przejść. No kurde, nie będzie to proste, tak mi się wydaje, tam dostać. Centralnie przed nami. Zastanawiam się, czy tędy też byśmy jakoś nie przeszli. Dobra, idę na razie w dół. Chowamy się przed tymi gnojami. Może mnie nie zobaczy. A, bo ja tego dotknąłem i to się uruchomiło, tak? No nie, dobra, ja już rozumiem, w końcu zrozumiałem. Dotknąłem tego i to tak zadziałało. No to teraz mamy przesrane, chyba. A my się musimy tu do góry dostać. Pytanie za 100 punktów, którędy? Jakby nie widzę tutaj przejścia kompletnie. Może zapalę tą latarkę, bo naprawdę bez niej to połowy rzeczy nie widać. No patrzcie, wygląda na to, jakbyśmy musieli tutaj do końca lecieć. Dobra, się przeteleportuję jeszcze raz tu. No trochę się naszukamy. Ale nie chcę też tego wycinać, bo jakby nie wiem, w którym momencie też to znajdę, tą drogę odpowiednią. A, okej, to do góry. No mi się wydaje, że może tędy bardziej. A, odpuścimy sobie już szczury. Już mam dość ich zabijania kolejnych. I co, naprawdę tutaj będzie koniec drogi? Dobra, mogę zejść w dół. No i zobaczcie, tamci stoją. Kurde, nie wiem, naprawdę, nie wiem, czy tam, no da się tam dostać na 100 punktów. No zobaczcie, tam już tam coś jest. Chyba zginąłem. A jednak nie, żartowałem. Nawet nie było blisko. <laughs> Jednak było blisko.
Dobra, wiecie co? Nie no, to nie ma sensu, nie będę się tak kręcił w kółko. W takim razie ja sobie znajdę to miejsce i zaraz po prostu do was wrócę, jak już coś konkretnego, jak już po prostu właśnie, no coś konkretnego wymyślę i coś konkretnego znajdę. Dobra, jestem już z powrotem i niestety nie udało mi się znaleźć tam wejścia na górę. Chyba po prostu tam nie wejdziemy, tak mi się wydaje, ale za to znalazłem dwie ciekawe rzeczy, mianowicie tutaj jak pójdziemy prosto, to zaraz będzie fan, znaczy NPC taki ala do zabicia, bo ja w sumie tą drogą nie szedłem, więc możemy go pokonać, tylko ja sobie może zmienię już broń na moją klasyczną, bo przy niej się czuję jednak pewniej. O, nie ta, nie ta brońka, tylko ta. Spróbujmy go pokonać. Ręka szaleństwa się nazywa gościu. Także bijemy go. No, nie jest trudny. Na szczęście. Także pokonany, dostaliśmy rękawice szaleństwa. Spoczko. One będą pewnie gdzieś tutaj. No i mamy rękawice szaleństwa. To jednak nie był ciuch, tylko co ciekawe to była ręka, pięść, uderzenie. Szalone uderzenie ręki włóczni. Rękawica uszyta ze skóry zdartej z ofiar okrutnej jatki. Powoduje szaleństwo, zwiększa siłę ataku, gdy ktoś w pobliżu dotknie szaleństwo. Powstała z przemożnego, mrocznego pragnienia zemsty tych, którzy pobratyńcy prześladowali jako charaktyków. To broń do najbardziej uciśnionych. Unikalną umiejętność szaleńca, uderzenie ręki włóczni. Nadaje ręce kształt włóczni, a następnie wprowadza potężne pchnięcie, które przebija ciało wroga. Wróg otrzymuje dużą dawkę szaleństwa. No spoko. I właśnie jeszcze jedną rzecz, którą tutaj widziałem, która jest coś ciekawa, którą możemy sobie zrobić, że chyba wydaje mi się, że tych przeciwników, nawet na pewno, bo już sobie sprawdzałem, można parować. Tych, których mówiłem, że są nieśmiertelni. I tak tylko można ich zabić. Zresztą tutaj widziałem dużo właśnie informacji typu parowanie. Więc spróbujemy go sparować. No chodź tu. Dobra. No chodź tu, dawaj. No. Rób atak. Okej, właśnie widzicie, da się go sparować. Nice. Dobrze wiedzieć. Dostaliśmy nabrzmiałe winogrono za to. O spoko, może być. No i tak każdego pewnie możemy załatwić. Dobra, to tyle stąd. To porozmawiajmy jeszcze z NPC-ami, zanim pójdziemy do głównej lokacji, czyli z Ledą. Tutaj z tym to pamiętam, to się nic nie odezwie, ale na przykład z Ledą możemy pogadać, jeszcze możemy pogadać z tą starowina Rogata Przybyszka. I ogólnie z nimi porozmawiać, jeszcze porozmawiać tutaj ze Świętą Triną. No i myślę, że ten odcinek będzie troszkę oczywiście krótszy, bo właśnie tak jak mówię, no tam resztę chcę zostawić już na live'a. Ale jeszcze z tymi NPC-ami pogadajmy, zobaczymy, co oni powiedzą. Wydaje mi się, że mogą mieć coś ciekawego jeszcze do powiedzenia.
Ah, there you are. I'm afraid Sir Ansbach will have to be next. He insists that he's nothing but a worn down over the hill but in his day.
He was the feared who cleaved open Miquella the Kind with he claims he hasn't, but I doubt it before he recalls, as I have, I'm afraid he cannot be left to fester.
Okej, coś jeszcze powiesz?
I've come to a real... There's ample evidence. Without kind, I'm quite mistrustful of others.
Coś jeszcze?
I've come to a real... There's ample...
Dobra, to tyle.
I'm quite...
Z kim jeszcze możemy porozmawiać? W Dożonie Cienia ktoś został? Chyba nikt. To jeszcze z tą świętą Triną możemy spróbować. I z Thiollierem. Zobaczymy, czy coś powiedzą. To chodźmy szybko do nich. Ostatnie rzeczy tak naprawdę robimy. No i zaraz będziemy na wielki finał się wybierać. Znaczy oczywiście no nie w tym odcinku, tak jak wam już mówiłem, ale no. Jestem ciekawy, co tu będzie. Coś jeszcze powiesz? Ach. To zobaczmy, czy jeszcze jak się zabijemy, to coś się stanie. Czy to już też koniec questa na ten moment? No bierzemy, oczywiście umieramy. No i pytanie, jaka tym razem przepowiednia? Czy coś nowego? Czy też zabij świętego Miquellę, tak jak ostatnio?
You must
Tak, musisz zabić Miquellę.
Miquella.
Dobra, to też słyszeliśmy. Ja sobie to pominię w takim wypadku. Dobra, no to co? Jeszcze możemy porozmawiać z tą starą kobietą, co tutaj była. No i to chyba tyle tak naprawdę. I będziemy mogli iść na koniec już tak naprawdę. Bo już wszystkich pokonamy. Wow. Nie w tą stronę chciałem. Tylko gdzie ona była? Ona była tutaj. Dokładnie. Tych dwóch trzeba załatwić. I ona sobie stała tutaj. Tylko chyba pamiętam, że trzeba było założyć jej jakby tą twarz.
Heaven's great and gallant sculpted keeper, I know it in my thy deed is done.
A nie trzeba.
A worthy deed, no doubt. Oh, oh, heaven hath thy gleaming wrath, though a trifle it might seem to thee. It would please me much if partake.
Wykwitny skorpioni gulasz. Dziękujemy bardzo. Przyda się.
O skull, I thou danced with passing wrath and beauty.
Chyba.
I have never known such joy.
Okej, czyli tyle chyba.
Skull, oh, wert thou by
A nie, coś jeszcze mówiła, czekajcie.
Skull, oh, great wert thou by this old maid unduly put as our grave with such I cannot please. I am none of the tower would dare, and if one should, well, <laughs>
Okej, czyli chyba nas polubiła. No dobra. No i co? I to można powiedzieć, że to tyle. No bo czy ktoś jeszcze coś może nam powiedzieć?
Chyba tyle z tych ludzi. Chociaż czekajcie, jeszcze tu był ten Dane suchy liść. Jakbyśmy założyli jego zbroję, czy coś by się wydarzyło? Bo w sumie chyba mieliśmy zbroję suchego liścia, z tego co kojarzę. To może by ją tak założyć. Bo teraz on nic nie powie, tak? Czy coś tutaj jakieś podpowiedzi są? Na ziemi nie ma. No dobra, to spróbujmy założyć jego strój, bo wydaje mi się, że mieliśmy coś suchego liścia, prawda? Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, jestem po krótkiej przerwie, jednak tutaj nie mamy żadnego stroju, a sprawdziłem sobie na internecie tak z ciekawości, bo naprawdę nie wiedziałem, o co tutaj z nim chodzi i okazuje się, żeby z nim pogadać, to trzeba zrobić ten gest, niech zwyciężą najlepsi i podobno jak go zrobimy, to przeniesie nas na walkę, z nimi będzie pojedynek. Sprawdźmy, czy to prawda. Rzeczywiście tak jest. No dobra, nie wpadłbym na to sam z tymi gestami. No i co, musimy z nim powalczyć. No to chodź tu. Dejnie, suchy liściu. Dobra, mamy go. O, nie jest chyba za trudnym przeciwnikiem. Dotkniesz mnie w ogóle? O, dotknął mnie, ale zginął. Okej, no i fajnie, mamy go pokonanego. Także miło. No, nie był to dużym wyzwaniem, ale się udało, fajnie. I co, przenosi nas w to samo miejsce, tak? Okej, co tutaj mamy? Dostaliśmy sztuka walki suchego liścia i kapelusz Dane'a. To zobaczmy sobie ten kapelusz Dane'a w sumie. Kapelusz to pewnie będzie na kapeluszach, no. Jak się łatwo można domyśleć. To który to jest? No tyle tych kapeluszy tutaj jest, że naprawdę. Kapelusz Dane'a. Któryż to będzie? No mi się wydaje, że gdzieś na samym początku powinien być, bo ten kapelusz to pewnie nic ciekawego. Mamy Albrisia. Jest, kapelusz Dane'a, dobra. Wyblakły na słońcu i lekko przebrudzony kapelusz Dane'a suchego liścia, noszony tuż nad oczami, przysłania wzrok noszącej go osoby. Skrzyżowanie z kimś spojrzeń może wpłynąć na zmysły, co często prowadzi do upadku tych, którzy pragną podążać szlachetną i samotną drogą poszukiwaczy. No, ciekawe. Ale Dane'a już z nami nie ma, także wypełniliśmy jego questa. No i to chyba wszystko będzie tak naprawdę. No została nam tylko już tutaj ta główna lokacja, czyli zewnętrzne ruiny Enir Ilim. No i ta lokacja właśnie to będzie miejsce, którego się udamy właśnie już, udam się tak naprawdę, coś wybuchło, które udam się już właśnie na live'ie. Dam wam oczywiście info co do tego, kiedy ten live będzie, dam też linka oczywiście do Twitcha. Wszystko będzie ustalone, no na razie muszę tak naprawdę to wymyślić, jak to w ogóle zrobić, ale to ja już sobie z tym poradzę, także to będzie tyle na dzisiaj. Kończymy tak naprawdę już powoli Elden Ringa, to został jeden finałowy epizod, jakby to można powiedzieć. Także to tyle ode mnie. Zostawcie lajka i suba, jeśli odcinek wam się podobał. No wiem, że w tym odcinku może się za dużo ciekawego nie wydarzyło, ale przynajmniej skończyliśmy questa Dane'a Suchego Liścia. No i co, to tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło, zapraszam też na inne serie na moim kanale. Do następnego, na razie. Hej!